Witam Was w kolejnym odcinku z gry Colony Survival. Jak na razie była duża, długa przerwa. Nie wiem, że tego nie ogląda, ale szczegół. Ale jest tak. Zbudowaliśmy w ostatnim odcinku film, znaczy się budynek, a nie było mnie przez to, ponieważ miałem dość problemy z programem do obróbki materiałów. Mam nadzieję, że teraz jakoś to wyjdzie, ale cały mój poprzedni odcinek, który nagrałem, nie wiem, czy się coś z nim stało, ale zmieniliśmy ogólnie posadzkę tutaj, znaczy się dokończyliśmy to, tutaj daliśmy kawałeczek i zbudowaliśmy domek, przede wszystkim domek. Bardzo mi szkoda, że nie jest pokazane, jak się budowaliśmy ten domek, ale no mały problem wystąpił i jest jak jest. Tutaj jest dziura, jest prawda, zmieniony jest teraz 6 osobników, mam mało jedzenia, mam bardzo mało jedzenia. Czy mam mało jedzenia? To jest nie, czemu mam mało jedzenia? Powinien mieć więcej jedzenia. Kurczę, mam mało jedzenia. Ajajajaj. Mam 40 per day. To będzie problem. To będzie duży problem. Jak na razie mam problem. Poczekam jeszcze dzień. Jak na razie chyba że zacznę rezygnować z niektórych kolonistów. Tak. Tutaj można zobaczyć, że budynek ten został zbudowany w taki bardzo przyjemny sposób. Jest taki dywanik, jest takie bardzo przyjemna obwódka, mi się wydaje. Naprawdę ładnie to wygląda. To nie jest dirt, to dirt wygląda tak. To jest log, przepraszam. Dirt inaczej wygląda. Dirt wygląda... Nie, to jest log. To jest dirt. To jest dirt, nie, to jest log. Dirt jest inny po prostu. Dirt wygląda tak, a to jest ten drewno, tak? Co już różnica jest, prawda? <laughs> Nie buduję domu z dirtu, spokojnie. Ale zbudowaliśmy taki bardzo skromny domek, dwupiętrowy oczywiście. Tutaj z góry też jest wejście, ale nie chciałem jeszcze tego otwierać, ponieważ jak widać, zombiaki będą przychodzić i z góry przychodzić, zjadać mi ich albo zabijać. Znaczy się, jak to woli to nazywać. To są nasi przyjaciele, bardzo przyjemni. No i to z grubsza wygląda tak, że mamy problem z jedzeniem. Dość może nieduży, ale mamy problem z jedzeniem. Jeżeli postawię więcej skrzynek tam na dole, prawda, z po prostu skrzyneczek, dzięki którym oni będą mogli magazynować te składniki, żarcie po prostu. Postawię tu jedną, tu drugą, bo oni też muszą chodzić, prawda, do tego, tu postawię, tu postawię, tu postawię. Oni muszą do tego chodzić, na pewno też postawię.
I to chwilę czasu im zajmuje, a zanim wrócą, to może to przez to jest mało jedzenia, a jak na razie mam duży problem. Dobra, ja powiem tyle. W poprzednim odcinku zrobiliśmy to, poprzedniego odcinka nie było, co jest, przepraszam bardzo za to. I z grubsza mam plan zrobić drugi domek, dokładnie w tym miejscu, może nie identyczny, ale podobny. A potem nie, jeszcze nie będę się zajmował. Nie chce mi się kopać całego tego stone'u na budowę muru, ponieważ to zejdzie kupę czasu. A na dole mam jak na razie duży problem z wykopaniem tego, bo kamień się długo kopie, nie chcę mi się tego kopać, szczerze mówiąc. Wolę budować, kreować coś tak. Jestem bardzo tak, no, taki bardzo rozbudowany, nie, źle mówię. Walniemy tu drugi domek. Tylko nie będzie podobny na pewno. To będzie inny, to będzie inny na pewno. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu, bo tak se mogę mówić, ale co będzie, to nie wiadomo, co będzie. Tylko pozwólcie, że chyba, że zacznę pomału tu usuwać, prawda? Bo minus stromego budowania jest taki, że trzeba te strome kąty wziąć, usuwać. Zombiaku, nie rób mi tego. A to jest, że to jest ten stromy, a to będzie... Nie, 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 tutaj nie. Zombiak idzie z góry. Zombiak idzie z góry. Zabij go, zabij go, no. Trochę zaczyna się niebezpiecznie robić. Jest dużo ich po prostu. A, co poradzę. Trzeba będzie pomyśleć czasem o rozwijaniu tutaj. Pięknie. Dobra, rozwijaniu naszej pięknej mieściny w kierunki bardziej zombiakoodporne. Na przykład właśnie mur, ale to nie teraz. Na razie mam 187 strzał, co też nie jest zbyt dobre. Muszę się martwić o parę rzeczy. Poprzednim razem jak grałem, to wyszło mi jakoś lepiej, ale to może przez to, że rozmawiam dużo i... Dobra, dajcie mi chwilę, ja to skończę i widzimy się za chwilę. Dobrze, skończyłem to, prawda? I w tym momencie, jak tak patrzę, wyruszyli nasi, podopieczni na poholowanie na borówki. Znaczy się, to nie wiem, to chyba jakieś jagódki mi się wydaje. Zresztą ładnie to wygląda, nie powiem. No i tutaj tak samo gościu, znaczy farmer. Farmer ma farma zboża ma to do siebie, że rośnie przez 2 dni. Ma takie dwa stage, takie dwa poziomy rośnięcia. Taki jest już przedostatni. Czyli jest taki malutki, to jest malutka posadzona trawka jest, nie wiem czy mam, nie mam.
A, dobra. Wits it. Mała trawka to jest takie coś. Później jest to i później na końcu wyrośnie takie piękne, piękne coś. No, a tutaj mam drzewka, posadziłem je, nie wiem dlaczego, ale niech sobie rosną, bo dlaczego nie, zawsze to piękniejsze środowisko będzie. Ja. Wykopałem tą dziurę. Mówiłem? Nie wiem, czy mówiłem. Dobra, wykopałem tą dziurę. Planem moim jest takie coś zrobienie. Takie coś zrobienie. Że stone bricki może na pewno będą, bo nie mam nic innego do budowania. Ale tym razem takie o, te fesy będą z drewna. I dolne aż do... Może jeszcze walnę, urwę kawałek tej ściany. Dobra. Jeszcze to utnę. Okej. Ojej, drewno mi się skończyło. Nie, mam, dobra. Już się bałem. Ja się tu martwię, prawda? O budowlę, prawda? A jak na razie mam problemy z jedzeniem. Jak na razie ja widzę, że mam 112. Może ten sposób z tymi skrzynkami pomógł, nie wiem. Nie jestem w stanie tego określić, aczkolwiek mam nadzieję, że to rzeczywiście coś pomogło i nasze wieśniaki nie umrą z głodu, bo to było dość smutne. Takie dość nieporządne z mojej perspektywy, jeżeli jestem ich przywódcą, coś źle powiedziane. Jestem ich królem, o tak, dobrze. Pyk, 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 pyk. To będzie taki klasyczny budynek dwupiętrowy z drewna, drewnianych bali dookoła. Ojej, zepsułem. Tak, plan jest taki, zbudować tutaj drugie piętro jeszcze, ale nie, najpierw stelaż, skończę dół. Jest plan taki, że nie mam, o, mam, ale dobra, urosło? Nie urosło. Czemu? Skąd to wziąłem? What? Skąd mam? Aha, bo zostałem mi z tamtego ostatniego razu, dobra. Mniejsza już nie mam pytań. Dobrze, to w takim bądź razie nie mam czym tego wyłożyć. Mogę trawą użyć jej jako... Użyję moich pięknych kamyczków, prawda? I do tego dołożę troszeczkę drewna. I to mam nadzieję, że będzie w miarę... A zresztą mam... Nie, najpierw kilo zrobię na pewno. To jest po prostu dobre. Wezmę. Na wszelki wypadek zrobię kilo, bo później to przerobię na strzały. Siekierkę i na pewno kilo. Te dwie rzeczy na pewno będą. I resztę przerobię na strzały, żeby mieć troszkę więcej czasu.
A, nie działa Shift plus, Shift plus. Co się dzieje? Bo strzały to jest czas, tak jakby. Do tego, żeby się obronić przed wszystkim. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. W jakie ściany zbudować? To jest dość ważne. Może przy tym zrobię takie cudeńka. A ściany walne z kamienia. To by było dość proste. Ale takie o. Nie powiem, że klasyczne. Kamienia. Kamienne ściany. Nie strawy, nie, nie. Myślałem na tym przez chwilę, ale nie. Tu. Lubię budować tutaj, przy tej górze, ponieważ tu są dwie ściany, bądź nawet więcej, gdzie mogę wszystko zablokować i muszę się martwić o okna. O okna. Tutaj może walnę okienko, znaczy się takie malutkie. I w zasadzie wygląda to tak, że tutaj biorę drzwi i mam wejście, jest piękne wejście. Tu planowałem zrobić... Nie, to akurat zamknięte będzie się wchodzić z góry. Ale to znaczy, że góra nie będzie używana przez jakiś czas. Planowałem tu zrobić ten... Jak się to mówi? Jakąś, nie fabryczkę. Ten dom będzie brzydszy od tego. O, przepraszam, odbija mi się. Planowałem tu zrobić... Matko. Miejsce na piecyk, na grindstone, na te wszystkie takie potrzebne rzeczy. Matko, nie zapomniałem słowa. Mniejsza, nieważne, nieważne. No. Dobra, ten dom będzie zdecydowanie brzydszy, mi się wydaje. Takie mam wrażenie. Nie żeby coś, ale no, przepraszam bardzo, ten dom będzie brzydszy po prostu. Tak po prostu się będzie brzydszy. I pewnie zabraknie mi drewna do budowania tego domu, coś, co jest bardzo prawdopodobne. No dobra. Miejmy nadzieję, że tego nie zabraknie. Jak widzicie, nasze pożywienie drastycznie się wzrosło, przepraszam. Z 100 do 110 do 174 i jeszcze za chwilę będzie wzrośnie jeszcze wyżej. To jednak te skrzyneczki dużo pomagają. Trzeba postawić jednak przy każdym tym skrzyneczkę, a może nie przy każdym, ale przy większości, żeby to mieli blisko po prostu, nie iść do jednej skrzynki, tylko po prostu obsługiwać wiele skrzynek naraz. To na pewno powiększymy, ale w tym momencie bardziej zainwestujemy w górnika i tego przepalacza. To jest podstawa, to jest renoma tego, co będę robił jak najszybciej. Bo to jest przyszłość, ponieważ strzały same się nie zrobią, prawda?
<laughs> Strzał nie mogą się same zrobić, co nie? Tutaj, nie, myślałem nad tym, żeby zrobić, o, takie coś. Tu będą, z zewnątrz będzie widać, że tu będzie na przykład, o. Może to jest jakiś sens. Bo jeżeli to jest budynek właśnie taki. Na górze dokończę i tak naprawdę to będzie tak, że wszystko będzie na wierzchu. Szkoda naprawdę, że to w tej grze nie ma szkła, bo jakby było szkło, to by dużo pomogło. Znaczy nie pomogło, ale byłoby o wiele praktycznie budować. Zdecydowanie praktyczniej. Jak na razie jest problem z budowaniem, bo jak nie ma szkła, to się stawia takie dziury. No to jest też przyjemne, bo to wygląda jak średniowiecze, prawda? Bo to w średniowieczu przecież nie było. Ale chyba kiedy przepalali żelazo, mi się wydaje, że były. Były te do przepalania piasku na szkło. Chyba że nie wiem. Chyba że nie wiem. Naprawdę. Nie jestem pewien. Tu pewnie tak zostawimy. Chyba że dołożymy. Ja, dołożyć zawsze można, nie? I górne piętro tu już będzie. Znaczy się nie chcę robić górnego piętra. Chyba tu już będę kończył, żeby tu wyższe budynki mogły. Puh, taki troszeczkę mały wyjdzie, ale dobra. Ja lubię budować duże, długie, wysokie budynki. Nie wiem, po czym to zostało, ale lubię po prostu. A to już kończymy, nie? No i tak. Kończymy dach, żeby nie było. No i widzicie, mamy 186 pożywienia. I problem z zombiakami. Nie, no dobra, jeszcze nie ma. Jeszcze jest dobrze. Ale mało ich jest. Kiedyś będzie więcej. Matko jedyna, ile tam wcześniej było. Jak grałem samemu, prawda? To było kupa tych zombiaków. Tak będzie dobrze. Chyba że na odwrót. Mogę tak? Mogę. No, tak zrobimy. Chyba że taka dziwna wyjdzie, ale co pora. No nie, się. Zrobisz... O kurczę, siema zombiak. Jak na razie nie mam łuku, żeby cię zastrzelić, nie? Dlatego stwierdzę, że... Gdzie ty idziesz? Halo, wracaj tu. Gdzie ty idziesz? Płód? Tu może coś przecież. No zombiak, żyjesz? Taki mało inteligentny ten zombiak jest. Ale no nie powiem, nawet ładnie to wygląda. Tak podobne są, bo nie ma innych materiałów właściwie do budowy. Ale inaczej wyglądają po prostu. To jest już sam fakt tego, że inaczej wyglądają, jest bardzo przyjemny. Pewnie zrobię to inaczej, bo mi się to nie podoba. Zrobię to takim sposobem, że o tak właśnie, o to mi chodziło.
Oczywiście pochodnie. No, ziemia się ma, zombiak. Naprawdę się ma. O. Do niego blisko podchodzą, ale on jest pierwszy i ostatni. To jest ostatni nasz legionista. To mi się ta góra nie podoba. To będzie trzeba wyciąć i do góry od razu pójść. No tu będzie chyba drugi domeczek z tej strony. Na dole. No i w zasadzie jeszcze, przepraszam bardzo, góra musi być, no tak. I tak już poza tym to jestem ciekaw, czy mi się utrzyma kolejny gościu. Quiver. Nie, tak. Chcę to. Jeszcze jeden łucznik tutaj, czy gdzieś. Jak na razie tak wszędzie na hama postawimy. Ale mi chodzi o to. Okej. Nie. Może łóżek nie ma, no ale będą w przyszłości. Do kopania węgla. Miner, tak, tu. Żelaza, przepraszam. Węgla jeszcze może nie, ale postawimy ten piecyk. I z grubsza, o, chyba w tym momencie będzie zbieranie, jeżeli mnie pamięć nie myli, dwa dni minęły od początku, więc w tym momencie chyba będzie zbieranie właśnie. I tu wam pokażę, zademonstruję. To jest etap taki, że zboże ma trzy etapy rośnięcia. Taki, taki i na końcu ten. Ten już można zbierać. Dostaje się kawałek pszenicy i kawałek pszenicy. Trochę wheatu, pszenicy, znaczy się zboża. To jest wheat, to jest chyba ogólnie zboże chyba. Znaczy się to idzie na mąkę, to znaczy zboże. Nie wiem dokładnie, serio. Nie, nie będę tego niszczył. Dobra. I on sobie będzie sadził, on sobie to będzie zbierał sam i tak dalej. Tak samo wszyscy inni. No chyba mogę postawić dwóch jeszcze. No i z grubsza to jedzenie, znaczy się to jako zboże, tak, nie opłaca się zbytnio, ponieważ bardziej opłacalnym jest chleb. Bardziej opłacalny jest chleb. No, bardziej opłacalny jest chleb. Bardziej opłacalnym zbożem jest chleb, tak? Nie. Nie, jedzenie, przepraszam, nie zbożem, pomyliłem się. No, ale jak na razie, no. Chleba nie ma. Nie, dobra. No i mam w tym momencie trzy roboty i zatrudnimy trzech, jeżeli postawimy na górze w tym budynku. A tam mogę? Nie, nie mogę tu jeszcze, ale mogę z góry? Nie mogę z góry. Nie żeby coś, ale mnie wyrzuca, co nie, ale to jest normalne chyba. I bardziej mi chodziło o to, żeby dało się zrobić tą straw, czyli słomę, przepraszam.
I dzięki której będę mógł zrobić łóżka i zwiększyć ilość osób w kolonii. A, 4 będę. Jak na razie widzicie, mam mało łóżek. A, R. R się obraca jak coś. No i tak mniej więcej chyba, nie? Chyba że zrobię tak. Trochę nielogicznie położone, ale no nielogicznie. Może nie, to też by nie wyszło. Tu jeszcze nie mógł, tu, znaczy się, mógłbym, ale mógłbym tu na przykład napchać więcej łóżek. Na przykład tu by było nie, było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 łóżek mógłbym tu napchać, ale napcham tylko 4, ponieważ nie chcę, żeby te łóżka były koło siebie. I to tak mniej więcej o tym chodzi. Ten domek trzeba skończyć, co nie? Dach. Dach będzie klasyczny, prosty, nie z kamienia chyba. Klasyczny daszek. Tak samo jak tamten zrobię, żeby to się pasowało do siebie. Żeby to się pasowało do siebie. Matko jedyna, ale słownictwo. Ale weszłem, dobra. Chodzi mi o to, żeby ten dach był w miarę taki sam jak tamten, żeby to było... Tu chyba rzucę już kamień. Nie, dobra. Tu już będzie drewno, drewno, tak bardzo drewno. Znaczy się... Te planki są brzydkie. Tak szczerze mówiąc, naprawdę są, one są brzydkie. I to jest nie, że brzydkie, po prostu brzydkie, tylko brzydkie, brzydkie. No i to tak... Trochę smutno, że są brzydkie, bo nie powinny być brzydkie, bo jak są brzydkie, to są brzydkie, no. Taka moja prosta kalkulacja, ale no skoro są brzydkie, to nic nie poradzę, że są brzydkie. Ja tych planków nie robiłem, ale to samo to wskazuje, że trzeba zacząć tworzyć inne planki. To zmusza właśnie do tego, żeby tworzyć inne planki, co jest dość dobre nawet. Bo jakby te były piękne, to po co budować inne, po co robić inne? Żeby była odmiana. Aha. To ma sens. Ale po co coś zmieniać? Tak. O kurczę. Myślałem, że zginę, serio. Ale i widzę, że tu mało HP mi tylko straciło. Przeżyję, no przeżyję to... Oj, dobra. Pyk. Mogę tak, prawda, zrobić i przynajmniej się nie zabiję, a tu się zabiję.
Okej, jest dobrze. No i tak właśnie będziemy kończyć ten budynek. Jeden budynek w ciągu odcinka. Zaje fajnie po prostu. Okej, okej. O jest, ale fajnie. Pyk. Pyk. No i ładnie zrobione jest. Mógłbym zrobić jakiś większy budynek i zrobić na poddaszu. Szczerze nie myślałem o tym nawet. Ale to musiałbym zrobić zdecydowanie większy. O, tutaj widzę, że jest mniejszy o troszeczkę tamtego. Dobra. I tak zbytnio, z bazy tak troszeczkę tak się prezentuje ten budyneczek. Mniej więcej. Oczywiście łóżek, jest łóżek, chyba, no dwa dołożyłem. To jest z dwóch kolonistów, tak mogę. A, trochę źle zrobiłem, bo już prawie będzie noc, znaczy się. No słońce się kuli ku zachodowi pomału. A ja dopiero je zwerbowałem. Czemu żarcie nie Aha! Dwóch kolonistów miałem, czyli że już było 200. O matko, no robią robotę, nie powiem. Oni też chyba troszeczkę zrobi, bo to 100 wheatu RP razy 4 to 40. 40 jedzenia, to mało. A jak chlebek ma 3 jedzenia, no to dużo w takim bądź razie. Jeszcze postawię tutaj na dole łóżka, bo czemu nie? Osobiście ten domek mi się bardziej podoba tamtego. Tamten jest taki smutny, prawda? Taki malutki, smutny. O, kamień. Czy chcesz w ogóle? Aha, dobra, nie postawiłem na dole przecież tej paczuszki. No właśnie, gościu teraz wraca. O jać, jaki ja jestem oferma. Pyk, masz paczuszkę, wracaj tutaj. Właśnie, i to jest tak, że klej zrobił... Czyżby on zrobił cegłę? Zrobił cegłę? A nie zrobił cegły. I jeszcze tylko crafter. A, zresztą craftera się później postawi, jak będzie więcej budynków. Ale dla mnie to chyba będzie na dzisiaj na tyle, bo żeśmy budynek postawili. Jakiś tam jest. Nie no dobra, to wygląda ładnie? Nie wiem. Nie no, brzydko wygląda. Znaczy się pójdę dalej, to brzydko wygląda, no. Taki tak zbytnio klasyczny, zbyt otwarty on jest. Nie podoba mi się, serio. Wiem, co może go ładnie dorobić. Do tego. Dopiększyć, tak, dopiększyć. Tu postawię Nie, log, nie. Nie. Tylko trawa mi pasuje, ale dobra, nie. Postawię tak. Postawię tak, postawię tak. Na górze naprawię tamto, bo to jest zepsute, to nie jest, że coś, tylko to zepsute po prostu jest. Postawię tutaj piękne kamyczki. No. No tak w zasadzie to zrobiłem okno, dwa okna zrobiłem, znaczy się. Źle, to powinien być drzewo, log temple. Źle. Tu powinien postawić log temple. I na tej bazie zbudować. Właśnie zaczyna się kombinowanie, naprawianie tego budynku, żeby wyglądał jak najlepiej, przynajmniej dla moich oczu. I tak, to jest wejście donikąd, tak szczerze mówiąc. No dobra, będzie wejście donikąd. No dobra. Dobra, nie w tym budynku, naprawdę, to jest brzydkie. To jest brzydki budynek, nie podoba mi się bardzo. Ale co poradzę, takie życie. To wywalę. To wywalę. Postawię tutaj, o. Nie wiem, czy to naprawdę dodaje uroku, nie jestem pewien, ale tak mi bardziej pasuje. Czekaj, wiem. Usunę te drzewa i mam pomysł. Przyozdobię troszeczkę ten ryneczek. Znaczy się... Nie sądzę, żeby to coś dało, ale postawię tu na przykład. Tu postawię grasa i tu postawię. I tak mniej więcej to w ogóle będzie wyglądało. Szczerze mówiąc, źle to nie wygląda. Jeżeli mam być szczery. Aha, bo tylko tego mi zabrakło. Dobra, to ten se poradzi bez. To z grubsza wygląda to tak na tyle, że to będzie koniec naszego kolejnego odcinka, nie? To dziękuję za ocenianie, komentowanie, za cokolwiek. <laughs> W zasadzie to tak. Cokolwiek, że dziękuję. I do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia, siema, cześć i pa. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze co ja klikam w ogóle. Żeby to jeszcze... Siema.